Mamy już ten kontakt, przychodzi rodzic z kuratorem.
Mhm.
Czy ten kurator może jakoś w kontakt ingerować? Czy on może, nie wiem, dawać jakieś instrukcje, co zrobić, żeby na przykład dziecko wyszło? No bo bardzo często jest też kurator ustanowiony w takich sytuacjach, kiedy dziecko nie chce wychodzić.
Mhm.
No i ten kurator jest też, nie wiem, czy sądy mają taką nadzieję, żeby trochę pomógł. Znaczy ja nie widzę możliwości tak naprawdę pomocy, bo ten kurator tylko tam ma tak naprawdę zobaczyć, czy doszło, czy nie doszło, tak jak powiedziałaś.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Natomiast może coś takiego zrobić, nie wiem, może zachęcać.
No i teraz zależy od przełożonego kuratora, od kuratora okręgowego i od prezesa sądu.
Mhm.
Trochę tak się śmieję, natomiast to jest takie bardzo, bardzo niedookreślone. Generalnie stanowisko jest takie, że jesteś takim milczącym, milczącym obserwatorem. Nie wtrącasz się, nie ingerujesz w ten kontakt, póki nie dochodzi do zagrożenia dobra dziecka.